Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj zapraszam z takiego nietypowego miejsca na krótkie podsumowanie Mistrzostw Europy w piłce siatkowej mężczyzn i na takie krótkie info na kanale, co się będzie działo, więc nie przedłużając, zaczynajmy. Przede wszystkim pierwsza rzecz, o której chciałabym powiedzieć, to mega gratulacje dla polskiej reprezentacji za zdobycie brązowego medalu. To jest kolejny brąz, który zdobyliśmy w tym roku. Mamy kwalifikacje na Igrzyska Olimpijskie, więc mega sprawa. I generalnie chciałabym tutaj poruszyć temat właśnie y, tego, co się dzieje w polskich mediach, bo wszyscy doskonale wiedzą, że jest jeden, y, jedna strona, jedna gazeta, która y, potrafi w ciągu dwudziestu czterech godzin tak poprzekręcać słowa. Ja tutaj oczywiście nie będę mówić, jaka to jest gazeta, każdy sobie może to znaleźć w internecie, o którą gazetę mi chodzi, bo po prostu no też ja nie chcę problemów na kanale, umówmy się, no ale i tak wszyscy wiedzą, o kogo chodzi. Najpierw piszą, że tylko gramy o brąz, a później nagle wow, gramy o medal i w ogóle bla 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 bla. I szczerze mówiąc mnie to trochę wkurza, ale no niestety takie są polskie media, polskie pismaki i, i na to się niestety nic nie poradzi. Można się jedynie denerwować i mieć nadzieję, że w końcu znajdzie się ktoś, kto będzie pisał prawdę. Natomiast tak, jeżeli chodzi o sam przebieg turnieju, osobiście uważam, że to jest głupota, żeby robić turniej w czterech krajach, bo Francja, Belgia, Holandia i Słowenia organizowały konkurs. No i właśnie ta Słowenia, która, że tak powiem, zrobiła sobie wszystkich w jajo z tym strajkiem linii lotniczych i, i Polska, polski rząd musiał wysyłać samolot po naszych zawodników, żeby mogli dolecieć na półfinał, więc jakby no troszeczkę słabe to było, a nawet bardzo słabe bym powiedziała, ale po kolei zacznijmy od samej organizacji. No organizacja generalnie zawiodła na całego, już, już pomijam fakt nawet dekoracji medalowej, bo, bo to po prostu to była jakaś kpina. I, i szczerze mówiąc, ja nie wiem, czy Francuzi aż tak bardzo byli już zniechęceni tym, że przegrali mecz o medal, czy, czy w ogóle mm, Francuzi stwierdzili, a walić to nie będziemy robić, po co, po co się męczyć na, na trzecie miejsce. Nie wiem, jak to miało miejsce w przypadku drugiego i, i pierwszego miejsca, dlatego że nie oglądałam tego meczu. Widziałam tylko wynik, więc, więc nie wiem, dajcie znać w komentarzach, jeżeli wiecie, jak wyglądała ta dekoracja już mm, po finale. Natomiast tak, jeżeli chodzi o polską grupę, zacznijmy od początku. Polska straciła tylko jednego seta w całej fazie grupowej.
Co bardzo cieszy, była oczywiście rotacja składem i, i to słynne a wezmę, walnę całą szóstkę nową, po co się będę męczyć ze zmianami, czyli logika naszego trenera Vitala Heynena. No generalnie to było szokujące i to na pewno jeszcze będzie głośno o tym yy, nie raz, jeżeli chodzi o, o środowisko siatkarskie. Natomiast no, z jednej strony to było zaskakujące, z drugiej strony już po tylu akcjach naszego trenera to w sumie nie powinno nas już te, praktycznie nic dziwić. No a jednak nadal Vital ma swoje asy w rękawie i potrafi zaskakiwać yy, i pewnie zawodników, i też yy, przede wszystkim kibiców. Fajne jest to, że Vital mówi po polsku. Dam wam na dole linki do, do filmików, gdzie Vital mówi po polsku całkiem sprawnie. I cóż, tak, jeżeli chodzi o polską grupę, no to umówmy się, że to nie była grupa śmierci, to była no bardzo banalna grupa, że tak powiem. Więc jakby tutaj nie miało prawa się nic złego za bardzo wydarzyć. No sorry, ale Finlandia, Estonia czy Ukraina to nie są jakieś mocarne drużyny, chociaż Ukraina faktycznie wygrała, yy, znaczy nie wygrała, ale, ale ugrała tiebreaka z Serbami bodajże. Więc z Serbami czy to ze Słowenią, już nie pamiętam. W każdym razie z którymś z tych krajów yy, Ukraina yy, grała z tiebreaka i aż byłam w szoku, że oni tego tiebreaka chyba z Serbią. Nie pamiętam, dajcie znać w komentarzu, albo tutaj wam na, tak gdzieś tutaj będzie jednak. I cóż, jeżeli chodzi o kolejną rzecz, czyli Niemców. Niemcy chyba specjalnie przegrali swój mecz w grupie z Hiszpanami, żebyśmy my najpierw zagrali z Hiszpanią, a, a później z, z Niemcami, no ale i tak w końcu Niemców do, dosięgła polska siatka i, i tak przegrali. Trochę byłam w szoku, szczerze mówiąc, że to było aż trzy zero. Ja tutaj liczyłam na jakieś emocje większe, że tu będzie z jakiejś, nie wiem, trzy jeden albo tiebreak, że to będzie naprawdę zacięty mecz, a, a Niemcy praktycznie pokazali to samo, co nasza faza grupowa, <laughs> więc jakby nie wiem, co się stało z Niemcami. Trochę rozczarowało mnie to, że Włosi przegrali z Francuzami również trzy zero. No liczyłam po Wło- na Włochów bardziej, no ale Włosi są drużyną nieprzewidywalną i tak naprawdę na Igrzyskach Olimpijskich, czy nawet na Pucharze Świata chyba, oni też grają, to, to myślę, że jeszcze oni mogą pokazać, że jednak mają te swoje pazurki włoskie i, i, i wcale Włosi nie, nie są tacy słabi, jak, jak to wyszło po meczu z Francją. Jeżeli chodzi o, o mecz właśnie z, ze Słowenią, no tutaj no ja nie wiem, co nie zagrało. No nie zagrało coś ewidentnie, ale widać, że siatkarze przyznają się do tego błędu. No bywa, no raz się wygrywa, raz się przegrywa, tak? No, no tutaj, że tak powiem, fala hejtu tradycyjnie w polskiej yy, siatkówce i w ogóle w polskim sporcie musiała być. No trochę szkoda, że, że się nie udało walczyć złota z jednej strony, ale z drugiej strony, no umówmy się, przede wszystkim Polacy mieli na ten rok yy, wywalczyć yy, kwalifikacje na Igrzyska Olimpijskie, co się udało od razu, bez jakichś komplikacji. I, i tak, no tutaj kolejny, kolejny medal, później ta Liga Narodów, tak, gdzie graliśmy tak naprawdę składem totalnie nowym, totalnie wymieszanym i, i, i tak naprawdę w tym momencie mamy dwie szóstki, które bez problemu wychodzą na boisko i, i robią robotę, więc jakby to cieszy. Teraz na Puchar Świata jedzie naprawdę wielu zawodników i, i tak naprawdę Heynen może sobie rotować składem, jak mu się żywnie podoba, bo, bo prawda jest taka, że w każdym meczu może być tylko czternastu zawodników, ale na ten turniej jedzie ich tylu, że po prostu no, mogą sobie co mecz wysyłać po prostu inną szóstkę na boisko i w ogóle inną czternastkę, więc tym bardziej to jest komfortowa sytuacja dla polskiej siatki. No i tak, jeżeli chodzi o ten mecz ze Słowenią, no ja generalnie liczyłam na to, że w finale będą emocje, no i były emocje. No i cóż, Serbowie wygrali. Serbowie wygrali, co mnie bardzo cieszy. Jakoś nie przepadam za Słowenią i tu nie mówię tego dlatego, że mm, Polacy przegrali ze Słoweńcami. Natomiast już Słowenia poprzednio, kiedy y, grała finał, no to też jakby nie byłam za tym teamem i dla mnie to było takie dziwne, że, że Słowenia po prostu tak sobie poradziła, no ale cóż, zdarza im się. Także jeżeli chodzi o mecz o trzecie miejsce, no ja po Francuzach też liczyłam na coś więcej. Szczerze mówiąc, to liczyłam, że będzie też ciężki mecz, że będzie tiebreak, a, a wyszło wszyscy wiemy jak. Co, co w sumie cieszy. Więc jeżeli chodzi o Mistrzostwa Europy, to osobiście uważam, że niezależnie w jakim sporcie, to jednak powinno być yy, tak, że jedno, jedno państwo, maksymalnie dwa państwa, jak to miało miejsce w przypadku Mistrzostw Świata, kiedy Włosi i Bułgarzy organizowali konkurs. Właśnie Bułgaria, która również przepadła z kretesem w, na mistrzostwach. Też trochę liczyłam więcej w ogóle na Bułgarię. W ogóle liczyłam, że my w grupie to będziemy mieli właśnie jakąś taką potęgę siatkarską typu właśnie Bułgaria, Włochy, Francja, Serbia. A tutaj no, trafiliśmy na grupę samych no-name'ów. Natomiast tak, no, no cztery kraje no, nie dały rady z organizacją, no nie oszukujmy się i, i to było widać. I to jest też męczące dla zawodników, że oni po prostu non-stop zmieniają te miejsca, zmieniają hale, zmieniają hotele, zmieniają yy, klimat. No to nie jest komfortowe, umówmy się. Ja sobie na przykład nie wyobrażam teraz, jak ma być z tym europiłkarskim, gdzie dziesięć krajów to organizuje. Ja po prostu nie wiem, jak oni to wymyślą i jak oni to zorganizują. No dla mnie to jest po prostu idiotyczne, no ale cóż, przekonamy się w przyszłym roku co i jak. Natomiast jeżeli chodzi o Mistrzostwa Europy, no cóż, mm, medal cieszy, trzeba teraz skupić się na Pucharze Świata i później na Igrzyskach Olimpijskich. Więc tak, jeżeli chodzi o siatkówkę, to Polacy dali radę, jestem z nich mega dumna. I cóż, polskie gazety i polskie pismaki, no to może niech się zaczną ogarniać, bo to już naprawdę jest wstyd i hańba na to, co od- odwalają. I kwestia mm, kanału. Jak wiecie, nic się ostatnio nie pojawiało, za co bardzo przepraszam. Natomiast tak, filmy będą się pojawiać w piątki, po południu prawdopodobnie. Mm, jeszcze nie zdecydowałam, o której godzinie dokładnie, ale możecie liczyć na to, że w godzinach, tak myślę, od piętnastej do osiemnastej coś zazwyczaj powinno się pojawić. Mm, I tak.
Jeżeli chodzi o kanał, to tutaj y, szykują się drobne zmiany, raczej to będą zmiany kosmetyczne. Y, ja generalnie, jak już mogliście zauważyć, jakiegoś czasu kombinuję z miniaturkami, więc miniaturki się będą zmieniać. Będzie zmieniać się również nazewnictwo filmów i jeżeli chodzi o playlisty, to tam też troszeczkę się pozmienia. Natomiast tematyka kanału i, i, i że tak powiem, częstotliwość dodawania filmów się nie zmienia. Będę się również starała dodać napisy do wszystkich filmów. I w sumie to tyle, także trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, pa!